Czy zdarzyło ci się już w twoim życiu, w twojej misyjnej pasji dojść już do takiego momentu, w którym Jezus gromi cię? Nie? Tak? Tak czy inaczej, zapraszam. Na początek posłuchaj słowa. Gdy dopełniały się dni wzięcia Jezusa z tego świata, postanowił udać się do Jeruzalem i wysłał przed sobą posłańców. Ci wybrali się w drogę i weszli do pewnego miasteczka samarytańskiego, by przygotować mu pobyt. Nie przyjęto go jednak, ponieważ zmierzał do Jeruzalem. Widząc to, uczniowie Jakub i Jan rzekli: Panie, czy chcesz, byśmy powiedzieli, niech ogień spadnie z nieba i pochłonie ich? Lecz on, odwróciwszy się, zgromił ich i udali się do innego miasteczka. Z Ewangelii według świętego Łukasza, dziewiąty rozdział, wersety pięćdziesiąt jeden do pięćdziesiąt sześć. W tym tygodniu, kiedy nagrywam to, tę mannę, mannę, mannę poranną, to jest tydzień, w którym rozpoczyna się Wielki Post. Dzisiaj jest wtorek, jutro jest Środa Popielcowa i akurat, to nie było planowane, akurat na ten początek Wielkiego Postu wchodzimy w słowo, które jest początkiem, tu w Ewangelii Łukasza, początkiem podróży Jezusa do Jerozolimy i ta podróż będzie się już ciągnęła do końca Ewangelii. To jest dziewiąty rozdział i do samego końca będzie już albo podróż, albo pobyt w Jerozolimie. I to jest ten, ta podróż i ten pobyt, który kończy się Wielkim Tygodniem, czyli e, Wielkim Czwartkiem, potem męką, mm, ukrzyżowaniem, śmiercią i zmartwychwstaniem. I to jest początek. Więc Jezus mówi, kiedy się dopełniały dni Jego wzięcia z tego świata, postanowił udać się do Jerozolimy i posyła przed sobą uczniów, aby przygotowali pobyt. Myślę sobie, wiecie, jedna myśl, jedna bardzo mocna myśl, która nurtuje mnie, kiedy to czytam, że do dzisiaj mm, W zasadzie nic się tu nie zmieniło. To znaczy jest tak, że Jezus dzisiaj wciąż posyła przed sobą uczniów, posyła przed sobą posłańców, aby przygotowali mu drogę, aby przygotowali mu mieszkanie, aby poszli do ludzi i oferowali im pobyt Jezusa, aby wszedł do ich domów, do ich rodzin, do ich życia. I że wciąż jest tak, że bardzo wielu, może większość, odrzuca tę ofertę. Tak jak stało się w tym samarytańskim mieście, w którym odrzucono możliwość pobytu Jezusa, ponieważ szedł do, do Jerozolimy. Dzisiaj nie, nie będziemy tego wątku rozwijać, ale Samarytanie żyli w, we wrogości z, w wrogich stosunkach z, z Żydami. Na tle religijnym bo był to spór, <clears throat> byli nieprzyjaciółmi. No i właśnie dlatego nie chcieli, nie chcieli ich u siebie przyjąć. Myślę sobie właśnie o tym, e, przypominam też sobie te wszystkie sytuacje, w których e, to ja byłem posyłany do tego, aby zanieść Jezusa, zanieść dobrą nowinę o Jezusie, zanieść ofertę przyjęcia tego, co najlepsze, przyjęcia Jezusa, Pana, Zbawiciela, tego, który jest rozwiązaniem, jest życiem wiecznym, jest szczęściem, jest miłością. I ludzie <clears throat> tę ofertę po prostu odrzucali. I doskonale rozumiem Jakuba i Jana, którzy w porywie sprawiedliwości próbują na własną rękę w tej sytuacji wymierzyć tym ludziom sprawiedliwość. I jak powiedziałem, to się od tamtych czasów nic nie zmieniło, ponieważ jako ludzie mamy taką naturalną tendencję do tego, żeby do takiego poczucia sprawiedliwości. Jak można nie przyjąć Jezusa? Jak można odrzucić tak wspaniałą e, ofertę? I zobaczcie, że e, przez wieki Kościół również tej pokusie ulegał, ewangelizując ogniem i mieczem w wielu miejscach świata, na różnych kontynentach, zmuszając ludzi do przyjęcia Jezusa lub też alternatywn, alternatywną, alternatywnym rozwiązaniem była śmierć. Nie było to zjawisko masowe, to żeby była, była też jasność, ale w bardzo wielu miejscach się to działo. My jako Polacy pamiętamy Krzyżaków i to, co wyprawiali na, na, na Pomorzu. <clears throat> Tak, to byli katolicy, to byli chrześcijanie, którzy w ten sposób e, swoiście rozumiany krzewili wiarę. To słowo dzisiaj Bóg nam daje, przypominając, że nikt z nas nie jest posłany do tego, żeby wymierzać sąd. Nie jesteś posłany do tego, żeby, czy posłana do tego, żeby wymierzać sprawiedliwość i w imię Boże. Jesteśmy posłani do tego i do tego rzeczywiście jesteśmy posłani, aby wyjść, aby oferować, aby zapraszać, aby zachęcać ludzi do tego, żeby otworzyli swoje drzwi, swoje serca, swoje życie na przyjęcie Jezusa. Na to jesteśmy posłani. Nie mamy natomiast autorytetu, nie mamy mocy do tego, żeby kogokolwiek przymusić do przyjęcia tej oferty. Nie mamy mocy do tego, żeby kogokolwiek zmusić do wiary. Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię. To jest posłanie. Nie ma tam ani słowa o nawracaniu. Nie ma tam ani słowa o przemienianiu ludzi. To, co jest naszym zadaniem, jest naszym zadaniem. Cała reszta jest działaniem Boga. Myślę, że generalnie rzadko się zdarza taka sytuacja, żeby ktokolwiek przyjmował dobrą nowinę o Jezusie za pierwszym razem. Tak po prostu. I jeżeli tobie się zdarzyło, zdarza taka sytuacja, że ktoś z powodu twojego dzielenia się wiarą, dzielenia się świadectwem, twojego przekonania, ktoś przyjmuje Jezusa do swojego życia, robi to świadomie, to najprawdopodobniej przed tobą było wielu, którzy siali. To o nich Jezus też mówi, że kiedy mówi do apostołów, że weszli w trud tych, którzy wcześniej siali, którzy wcześniej zasiewali ziarno. Słowa, ziarno wiary. I często my występujemy w jednej z tych ról. Albo jesteśmy tymi, którzy sieją słowo, nie widząc żadnego efektu, albo jesteśmy tymi na końcu, którzy przychodzą i zbierają plon tego zasiewu, który inni zrobili kiedyś. Zachęcam Cię do tej wolności serca. Zapraszam Cię do tej postawy.
Z Jakuba i Jana dzisiaj nie bierzemy przykładu. E, chociaż ja ich rozumiem. E, nie bierzemy z nich przykładu. A jeśli się już zdarzyło, albo zdarza, albo zdarzy taka sytuacja i kiedy nawet zakończy się takim zgromieniem ze strony Jezusa, nie trać wiary, nie trać um, nadziei, bo Jezus po tym, jak Jana i Jakuba zgromił, nie wydalił ich z grona apostołów, nie, nie usunął ich. Więc każdemu z nas mogą się zdarzyć, zdarzyć błędy, każdemu z nas mogą się zdarzyć e, e, niewłaściwe sposoby ewangelizowania. Błęd, błądzić jest rzeczą ludzką. Dzisiaj po prostu przyjmij tę naukę, która płynie z tego słowa. Głoś słowo w porę i nie w porę. Nie załamuj się tym, że jesteś odrzucany, że odrzucane jest słowo Ewangelii. Ziarno słowa jest zasiane i to słowo, to ziarno słowa zaczyna pracować w ludzkich sercach. Osąd, sąd zostaw Bogu. Ogień niech zostanie w niebie, niech nie pochłania ludzi, niech mają czas na to, żeby się nawrócić, żeby przyjąć to słowo, żeby ono pracowało w ich sercach. Amen. Panie Jezu Chryste, prosimy Cię, abyś Ty dzisiaj mm, dał nam taką wolność serca, odwagę i wolność serca, odwagę do dzielenia się dobrą nowiną w porę i nie, for, nie, i nie w porę z każdym człowiekiem. I taką wolność, abyśmy nie ulegali pokusie natychmiastowego efektu. Po prostu, żebyśmy mieli tę pokorę przyjęcia swojej roli, przynoszenia Ciebie ludziom. Jeśli Cię odrzucą dzisiaj, oby przyjęli Cię jutro. Prosimy Cię, Panie Jezu, używaj nas. Niech gorliwość w nas nie gaśnie, a jeśli brakuje nam odwagi, to dodaj nam odwagi. A abyśmy się dzielili słowem dobrej nowiny, Tobą się dzielili z każdym człowiekiem i się nie zniechęcali brakiem efektów. Ty jesteś Panem żniwa. To Ty powodujesz, że słowo wzrasta w ludzkich sercach.
Działaj, Panie, według Twojego, Twojej woli w każdym sercu. A nam daj być siewcami słowa. Amen. Psalm trzydziesty trzeci zostawiam Ci dzisiaj jako modlitwę. Jeżeli jesteś na tym kanale nowy, nowa, to tu za chwilę wyświetli się takie okienko i zobaczysz, w jaki sposób, o co chodzi z tą modlitwą psalmami, jak się modlimy i o co chodzi. Zapraszam Cię do komentowania, do, w komentarzach wpisz, jaki werset, jakie słowo z tego psalmu Ciebie dotknęło. A może masz swoje przemyślenia, swoje doświadczenia związane z ewangelizacją, z tym odrzucaniem i przyjmowaniem Jezusa. Zachęcam Cię do dzielenia się. Przepraszam Was wszystkich, którzy piszecie komentarze. Ja naprawdę czytam. W tej chwili po prostu brak jest dramatyczny brak czasu, stąd brak moich reakcji, ale czytam, naprawdę, wierzcie mi. Dziękuję Wam za wszystkie te komentarze. Śmiało piszcie, bo to też pomaga innym w, w rozumieniu, w dzieleniu się, w dzieleniu się słowem. Szybciutko tylko jeszcze sprawdzam, bo wiem, że chciałem coś jeszcze powiedzieć. Tak, oczywiście. Chciałem powiedzieć, że właśnie dzisiaj, kiedy dzisiaj jest wtorek, a jutro jest Środa Popielcowa i jutro spotkamy się z siostrą Joanną. To będzie pierwsze spotkanie z siostrą Joanną Nowińską w takim trochę zmienionym formacie. To znaczy będzie to manna poranna, będziemy razem rano, ale mm, siostra, się, siostra Joanna będzie się pojawiała raz w tygodniu. Prawdopodobnie będzie to środa właśnie. Także akurat w tym tygodniu wypadło to w środę popielcową, a w kolejnym już będzie no, normalna środa Wielkiego, Wielkiego Postu. Będziemy spotykać się ze Słowem Ewangelii Łukasza, które komentuje kolejne tygodnie Wielkiego Postu. Czy coś jeszcze miałem powiedzieć? Nie, nie przeciągam już, bo się czas nam trochę rozciągnął. Dobrego dnia, błogosławionego.